Wszystkie drogi wiodą do Poniatowej. W poprzedni dzień z trzech kierunków podążają tymi drogami setki pojazdów, motocykli, rowerów, aut i autobusów. Dojeżdżają nimi do pracy w tutejszych zakładach elektromaszynowych E D A tysiące ludzi. W takim jak dzisiaj, dniu święta pracy, pracownicy E D Y zamieszkali w okolicznych miejscowościach spieszą również do Poniatowej, gdzie cała załoga zakładów, a także pracownicy innych przedsiębiorstw i instytucji, młodzież szkolna i całe społeczeństwo spotkają się na pierwszomajowej manifestacji. Ogarnijmy świątecznym spojrzeniem to rozwijające się wciąż młode miasto. Choć długoletni jego mieszkańcy narzekają jeszcze na różne niedogodności, to dla przybyszów, a dla kamerzysty zwłaszcza, jest ono bardzo atrakcyjne. Ot choćby ta niezwykle urocza aleja. Jest to fragment ulicy Fabrycznej, która, jak nazwa wskazuje, prowadzi do zakładów E D A. W pierwszomajowy poranek pusto jeszcze na niej, ale po południu będzie tu można spotkać dziesiątki spacerowiczów. Pierwsze skrzyżowanie ulic potocznie nazywa się obok Domu Kultury. Rozwija się nam coraz bardziej kultura, aż ciasno zrobiło się w jej dotychczasowym przybytku. To też Puławskie Przedsiębiorstwo Budownictwa Ogólnego stara się jak może, aby możliwie najszybciej oddać społeczeństwu Poniatowej dobudowywane nowe skrzydło Domu Kultury. Jak na drożdżach rosną też domy osiedla spółdzielczego. Wśród nowo wznoszonych bloków znajduje się tu budynek patronacki dla pracującej w Edzie młodzieży. Pięknie prezentuje się panorama nowego osiedla. W tych nowych, słonecznych domach mieszka się ludziom wręcz komfortowo. Wspaniale prezentuje się w majowej zieleni pryncypialna arteria miasta, ulica Nałęczowska.
Ruch w mieście jeszcze niezbyt duży, jest bowiem bardzo wcześnie. Mieszkańcy Poniatowej szykują się w swoich domach do pochodu. Zanim miasto ożywi się na dobre, pospacerujmy trochę po parkowych alejkach. Pełno tu już kwitnących krzewów i kwiatów. Zatrzymajmy się na chwilę nad suchą jeszcze niecką nowo zbudowanego zalewu. Budowali go mieszkańcy Poniatowej w czynie społecznym i przy wydatnej pomocy finansowej miasta i zakładu. Już wkrótce akwen napełni się wodą, a okoliczna plaża i basen spragnionych słonecznych i wodnych kąpieli mieszkańców miasta. Basen i park to pomysłowo wkomponowany w całość urbanistyki miasta kompleks rekreacyjno-wypoczynkowy. Ich urokiem zafascynowani są nawet najmłodsi obywatele. Dlatego oto chłopca, jego miasto, będzie na pewno przedmiotem dumy. Poniatowa rozwija się bowiem z dnia na dzień i w oczach pięknieje. Poniatowa jest miastem ludzi młodych. Nie bez powodu też jedną z ulic nazwano ulicą Młodzieżową. O lepsze warunki bytu dla wszystkich mieszkańców, a dla młodzieży zwłaszcza, troszczą się władze miasta, których siedzibę również zlokalizowano przy tej ulicy. Jedynie anachronizmem trąci stojący nieopodal budynek kotłowni. Choć obiekt to bardzo potrzebny i pożyteczny, w oczach co wrażliwszych na estetykę za urodziwy nie uchodzi. Przy święcie nie przystoi jednakże wytykać błędów. Zresztą mamy tyle pięknych obiektów w mieście, że ten jeden na razie może być wybaczony. Świąteczna atmosfera zaczyna udzielać się już tym, którzy wyszli z domów na ulicę. Przy okazji święta i na lody ma się ochotę. A dalej piękną alejką wśród modrzewi, równo ułożonym chodnikiem możemy udać się w kierunku starego osiedla. Po drodze możemy wstąpić na małą czarną z ciastkiem do uroczej kawiarni Mokka. Mieszkańcy starego osiedla nie stanowią odrębnej społeczności, jakkolwiek posiadają swój dom handlowy i inne obiekty usługowe.
Oto na przykład tutaj, na skrzyżowaniu ulic Nałęczowskiej i dwudziestego drugiego lipca wznoszony jest nowy pawilon Zakładu Usług Radiowo-Telewizyjnych, a tuż obok, w nowych blokach mieszkalnych, już wkrótce urządzone zostaną nowoczesne sklepy. Ten maleńki rozgardiaż świadczy, że pracę na budowie przerwano tylko na chwilę. Przy skrzyżowaniu ulicy Nałęczowskiej i dwudziestego drugiego lipca znajdujemy jeszcze inne obiekty przydające urody tej części miasta. Miniaturowy zameczek, pomnik ku czci ofiar faszyzmu i stylizowany na góralską budowlę kiosk spożywczy. Przy ulicy dwudziestego drugiego lipca wznosi się też piękny, choć niewielki budynek kinoteatru Czyn. W niedzielne i świąteczne przedpołudnie pełno tu najmłodszych obywateli Poniatowej, dla których przygody Bolka i Lolka stanowią silną pokusę. Przyjemnie jest wypoczywać w parku obok tryskającej rześką wilgocią fontanny. Przy wylotowej ulicy Fabrycznej mieści się szpital miejski. Znajdują w nim troskliwą opiekę lekarską dziesiątki mieszkańców Poniatowej i pobliskich miejscowości. Zanim wyruszymy w pierwszomajowy pochód, przenieśmy się jeszcze na chwilę w inny rejon miasta, tam gdzie jego płuca, czyli pracownicze ogrody działkowe Przyszłość. Od dwudziestu jeden lat dają one wielu aktualnym i byłym pracownikom E D Y wytchnienie po ciężkiej pracy w zakładzie. Na trzy i pół hektarowym terenie ogródków stu czterdziestu pięciu działkowiczów uprawia kapustę, cebulę, marchewkę i groch. A oprócz tego inne jeszcze mało znane jarzyny, a także mnóstwo kwiatów i krzewów owocowych. Na każdej niemal działce wznoszą się też malownicze domki altanki. Jeśli znalazłby się jakiś sceptyk niedowierzający, że przy pracy na działce można odpocząć, działkowicze skłonni są szybko go o tym przekonać. Wszak ogród to przyjemność i pożytek.
I oto rusza już pochód. Na jego czele zakładowa orkiestra dęta pod batutą Franciszka Kowalskiego. Maszerują poczty sztandarowe zakładowych i miejskich organizacji politycznych i społecznych. Za nimi przedstawiciele lokalnych władz i weterani pracy, byli żołnierze frontowi i uczestnicy ruchu oporu, kombatanci drugiej wojny światowej. Pochód pierwszomajowy jest wdzięcznym tematem do fotografowania. Przed trybuną, na której zajęli miejsca przedstawiciele władz miejskich i zakładowych, ustawiły się poczty sztandarowe, a wzdłuż ulicy niezliczone tłumy mieszkańców Poniatowej, pozdrawiających i podziwiających maszerujących w pochodzie harcerzy, młodzież szkolną, jej nauczycieli i wychowawców, zespoły artystyczne, pracowników służby zdrowia, sportowców i licznie reprezentowane wydziały produkcyjne i pracowników zarządu zakładów E D A.
Pochód kończy kolumna zmotoryzowana, składająca się z członków klubu motorowego Zakładowego Oddziału P T T K. Tradycją w Poniatowej są coroczne pierwszomajowe mecze oldboyów. Tuż po pochodzie wszyscy śpieszą na stadion. Tu za chwilę okaże się, kto silniejszy, dyrektorzy czy kierownicy wydziałów. Boć tak na co dzień ci pierwsi zawsze są górą. Trofeum dla zwycięzców stanowić będzie beczka piwa i okazałe kołacze, specjalnie przygotowane przez W S F. A przecież ponadto prestiż też się liczy. Nie mówiąc o tym, że pobiegać trochę sadełkom nie zaszkodzi.